Drodzy mieszkańcy Malborka, szanowni goście naszego miasta. Święta Bożego Narodzenia to najbardziej wyjątkowy i najbardziej magiczny czas w naszej tradycji. Już od dzieciństwa kojarzy nam się z rodzinną wigilią, z piękną choinką, z prezentami pod choinką, z Mikołajem, ze wspólnym śpiewaniem kolęd. Życzę, aby ten wyjątkowy czas był czasem radości i spokoju dla wszystkich Państwa. Niech będzie to również czas odpoczynku i wytchnienia od codziennych problemów i codziennych obowiązków. Niech w tym szczególnym czasie nikt nie pozostanie samotny i opuszczony. Otulmy ciepłem naszych najbliższych i uśmiechajmy się do siebie. Niech moc wigilijnego wieczoru przyniesie nam wiele radości i napełni nas energią potrzebną na kolejne piękne i ważne okresy naszego życia. Szanowni Państwo, zdrowych, spokojnych, uśmiechniętych i pełnych dobrych ludzi wokół świąt Bożego Narodzenia dla wszystkich.